Zapraszamy na serial Farma.
Zapraszamy na serial Farma
Oto nasi uczestnicy.
tego programu.
Hej, mam na imię Asia i mam 23 lata. Pracuję jako modelka.
Okej, myślisz, czy wygrasz?
Nie wiem, czy wygram, ale nie wiadomo, kto wygra.
Okej, masz już jakichś ulubieńców?
Nie, na razie, ale chyba Natalia mi się podoba.
Dziękujemy. Hej, mam na imię Natalia, mam 21 lat, no ja tutaj pracuję jako, kurczę, no jakby to powiedzieć, na siłowni pracuję, no i to w sumie tyle. Jak myślisz, czy wygrasz? Tego no nie wiem, no ale myślę, że tak. Na razie to w sumie koleguję się z Natalią, znaczy nie ze mną, ojeju. <laughs> Z Asią, sorki, bo myślałam, że ona ma na imię Natalia, mi się myli już. Cześć, ja mam na imię Mariusz, mam 25 lat, jestem policjantem, może wygram. Na razie to nie wiem, kto go lubię.
A masz jakichś kolegów?
No właśnie mówię, że wydaje się spoko Albertos.
Hej, mam na imię Sandra i mam 19 lat.
Okej, no to ty, czyli teraz będziesz szła na studia, tak? Już jesteś na studiach.
Tak, jestem.
Okej, a co lubisz najbardziej robić?
Lubię najbardziej rysować.
Okej, jak myślisz, wygrasz to?
No może, nigdy nie wiadomo.
Okej, no to super.
No. Hej, mam na imię Lisa i mam 19 lat.
Okej, czyli też jak koleżanka, chyba razem przyszliście, tak?
Tak. Tak.
No dobrze, okej.
Hej, mam na imię Albertos, tak, to ja, ten sławny raper.
O Boże, ale super, no to co, potem będziesz nam coś śpiewał, jak będzie się nudziło, nie?
No jasne.
No dobrze, przechodzimy do następnej osoby. Cześć, mam na imię Blaki. Czym ja się zajmuję? A no, jestem biegaczem, też czasem sobie lubię potańczyć, jestem takim tancerzem. No i ogólnie nie wiem, czy to wygram. Może tak, może nie.
Witamy.
Witamy! I właśnie dzisiaj zaczyna się serial Farma. Będziecie przez 14 dni tutaj i będziecie wykonywali różne zadania. I co 2 dni będzie głosowanie, kto odpada. Na końcu zostaną dwie osoby i te dwie osoby będą czekały, no jakby będzie takie losowanie przez SMS-a, kto Wygra to 100 tysięcy złotych. A teraz my idziemy, przyjdziemy jutro na losowanie, znaczy na odpadanie. No i do zobaczenia.
Pa!
Pa! Słuchajcie, ja myślę tak. Dziewczyny będą sprzątać i gotować i mogą też zbierać uprawy. No, a chłopacy będą polować i tak dalej.
No, może już pójdźmy spać, bo już jest tak późno.
No w sumie tak, musimy się wyspać na jutro.
No w sumie tak, chodź Natalia.
Dobra, idę. Pa!
Dzieciaki, wy tam śpicie.
Okej. A tu?
Nie, na łóżku.
No to tu jest łóżko.
Dobranoc.
Dobranoc.
Wiesz co, Natalia, mi się trochę podoba Blaki, a tobie?
Nie, to mój kolega raczej, ale serio?
No.
No to może będzie twoim chłopakiem, ja idę spać.
Nie wiem. Dobranoc.
Pa, dobranoc. Może dzieci, weźcie to wyłączcie, wyłączajcie!
Już!
Jeny, macie 19 czy tam 18 lat, zachowujecie się na 6.
No bo my lubimy tę piosenkę, to jest nasza ulubiona, co nie?
Oj, dobra, idę coś upolować na śniadanie.
<laughs> O, już rano.
A, wstajemy, wstajemy!
Już!
Wstawaj! Dobra, zrobiłem, jeszcze się musi trochę upiec.
Ja zaklepuję marchewkę.
No, ja zaklepuję kiełbaskę. No dobra, ja rybkę.
No ja drugą rybkę.
A my marchewkę! Sorry, marchewka była już zaklepana. Ale dobre. O, wszystko zjedzone. Czas do roboty. No dobra, to co Alberto i Mariusz? Idziemy na polowanie.
No, chodźcie.
Chodźcie.
Kto to tak puka?
O nie, szybko, chodźmy zobaczyć. O Jezu, to wy?
Tak, czas na głosowanie.
O nie, szybko! Dyn, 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 głosowanie.
Dyn, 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 dyn. O Jezus, już głosowanie, chodźcie, idziemy.
Szybko. Ja sobie tu miejsce zajmę.
Czas na głosowanie.
Właśnie, każdy sobie napisze na karteczce, kogo chce wywalić. Zaczynamy.
Ech, myślę, że to będzie dobry wybór. Nie lubię jej.
Mamy już wyniki, więc zaraz będziemy czytać. No uwaga i uwaga, niestety Lisa odpada.
Przykro nam z tego powodu, ale niestety tak musiało już być. No, z Lisą się musimy pożegnać, a na razie my przyjdziemy jutro, bo będzie jednak codziennie głosowanie. Pa!
Pa wszystkim.
Pa!
Pa.
Pa!
A szkoda, że w sumie odpadła.
Tak musiało być. No trudno.
Słuchaj, gadałam z Blaki, myślę, że mnie lubi.
Ja też gadałam z Blakim. No ale dobra, dobranoc.
Dobranoc.
Wszyscy śpią, bo było bardzo późno. Co jest? Imprezka!
I tak spędzanie reszty dnia. Ale burza.
No, faktycznie. No to co, idziemy na party?
Otwórzcie!
Ktoś puka, pewnie to oni. Głosowanie, chodźcie.
Blaki się na mnie spojrzał.
O matko, no jeny. Coś mówiłyście? Nie. Czemu nie otwieracie?
Nie otwieracie. Burza jest. Jesteśmy cali mokrzy.
No właśnie, dobra. Wiecie co teraz? Głosowanie.
Myślę, że tamta Sandra, ona jest taka, wiecie, mała, więc pewno wszyscy na nią zagłosują.
No tak, pani redaktorko, możliwe, że to ona odpadnie, ale nie wiem.
A masz jakieś podejrzenia, kto odpadnie?
Tak, myślę, że to Sandra. No i dzisiaj chyba odpadają dwie osoby, więc nie wiem jeszcze kto, ale może Blaki? Nie wiem, dobra. Jak myślisz, kto odpadnie?
No, ja myślę, że Mariusz i Sandra.
Okej.